Mieliście kiedyś taką osobę, która bardzo chce się z wami zaprzyjaźnić i tak wiecie, niby niechcący na was wpada, co chwilę macie jakiś wspólny temat. To ja jestem tą osobą, która chce się zaprzyjaźnić. <laughs> Widzicie, kto jest moim wyimaginowanym przyjacielem, niespełnioną miłością przyjacielsko-platoniczną. Boże. Znaczy ja wiem, że to jakbym trochę próbowała skłócić, znaczy pogodzić dwóch skłóconych przyjaciół, ale no it's my vibe. Lubię was oboje, obojga, obu, obie. Proszę. Zróbmy taką paczkę. I just like you both. Może was pojednam? Nie? To nie wiem. Ktoś musi wygrać. Kupię go. Ale nie przewidziałam, że będzie mi się tyle rzeczy podobało, a ja przyszłam tylko po dezodorant i jakieś pierdoły. A o Boże, how cute, a zginęłam w swetrach. Okej, jest zapas i wiecie co? Ja wiem, dlaczego jest zapas. 10 zł droższe. No. Oj, to jest ciężka decyzja, potem będę żałować. Prześpię się z tym. Nie zabrałam maszynki i czyścika do języka, więc biorę te dwie rzeczy. Zwłaszcza, że ten jest, widzę, o wiele lepszy niż mój, bo ten jest metalowy, więc można go tak naprawdę wyparzyć. Ja miałam plastikowy, więc super. I one mają wymienne ostrzałki. Jakby jestem po dwóch seriach terapii, <laughs> depilacji, więc nie jest mi ich aż tak dużo potrzebnych, więc wezmę je sobie i będę miała je na bardzo długo. Tak mi się wydaje. Update, znalazłam w takiej samej cenie, ale cięższy. I tu jest napisane, że to jest stal nierdzewna, a tu w sumie nic nie jest napisane, więc biorę te. I'm just living my life. Ja mam problem z bruksizmem i chciałam sobie wykonać jakieś takie nakładki, ale kosztują 1000 zł, tak dopasowane. I zastanawiam się, czy to jest wyrzucenie pieniędzy w błoto, czy może to być coś ciekawego. Spróbujemy ich chyba.
To jakby ja. To i to. Razem. Przepraszam, czy ja ostatnio narzekałam na brak różu świątecznego? Okej, to jeszcze nie jest róż róż, ale ten talerzyk i ten talerzyk bym bardzo, bardzo przygarnęła. Na to już patrzyłam, ale są za drogie. That's cute, ale zbyt crazy kolory dla mnie. Dobra, na domowe kwestie tu jeszcze wrócimy. Ja tylko nie rzucam okiem. Może kupię coś do jedzenia i lecę. Okej. Po tą miseczkę na pewno wrócę. Gadania. W sobotę. Będziemy tu w sobotę. I potem domek. Jezu, bardzo mi się to podoba. Aż się sama dziwię. Pewnie jest bardzo ciężkie, bardzo drogie. Nie jest bardzo drogie, Boże, nie jest bardzo drogie, ale to jest zbyt specyficzne chyba dla mnie, ale jest piękny. Dobra. Okej, musimy stąd wyjść, bo robi się groźnie. Dobra, cofam to zaraz. O mój Boże. O mój Boże, how cute. No mi w ogóle taki lisek nie pasuje, ale how cute. Boże, znam kogoś, komu by pasował. Ale już tej osobie nie dam go. Dobra, nawet nie sprawdzam, bo po co mi on. Jest mi totalnie niepotrzebny. Tak jak większość tych rzeczy. O mój Boże. Moje wymarzone święta. Z Asia sama w domu. To bym była ja i to moje pieski. Dobra, bo jeszcze zobaczyłam o to, więc idziemy tam zobaczyć szybciutko. Ojej, jaki to jest ładny widok. To jest najbardziej realist. Wow! Ale tu światowo. <laughs> O mój Boże. Look at this. Ogólnie bardzo chce mi się już siku, ale no zawsze mi się w TK Maxie chce, bo wydaje mi się, że wejdę tu na 5 minut, a wchodzę tu na 55 minut minimum i piję cały czas wodę, bo mam ją pod ręką. W tym przypadku nawet więcej niż wodę, bo mam jeszcze tutaj kawę, tą wylaną, tak, jeszcze tą ze Szczecina. Ej, patrzyłam na tą maskę i myślałam o niej, ale jest trochę brzydka. W sensie ten kształt jest crazy, przez co? O Jezu, teraz to jest też droga. To źle zabrzmi w tym ujęciu, ale chciałam powiedzieć, że wygląda trochę jak kot mojej mamy. Ta Maryjka by się przydała na świąteczny stół. Ile ona kosztuje? 60 zł. Kosztowała? Chyba bardzo dużo. Cholera. Nie, nie bardzo dużo, ale still. Jest cute. Okej. Tak, bo święta w tym roku są różowe. Nie wiem, czy to zdążyłam powiedzieć, albo czy jest to dostrzegalne, ale O mój Boże, o mój Boże, a kto to? A kto to? To pies świeczniczek. Kurwa, 60 zł. Nie. Jezu, kocham lampy. Kiedyś będę mieć dużo lamp. O, przeceny. Nie. Na szczęście nie. O Jezu, a wiecie, co kupiłam w takiej sekcji, nie? Moją super głowę krowy. Boże, może jest tu więcej... Nie wiem. O Jezu. Byłabym w stanie kupić więcej głów krowy. O, to jest słodkie. Podoba mi się tylko, że jest różowe. Ja muszę. Muszę to iść siku. Let's see. O Jezu, jaka piękna podusia. Ona jest milusia. O Boże, słuchajcie. Ale jest strasznie droga. Ale byłabym sobie ją w stanie kupić i mieć po prostu jedną taką... Cholera jasna. Przepraszam. Jedną taką poduszkę. To nie ja jakby, co? Ustalmy. <laughs> Też bym siebie podejrzewała, ale to nie ja. Moja ulubiona sekcja. O Jezu, jest żyrafa. O, nie, dobra. Żyrafa jest tu match, tu jest pani. No nie, na szczęście nie ma nic, co mnie jakoś powaliło, bo mielibyśmy problem. Znaczy problem, no Boże. Są paczkomaty, już zaplanowałam, że część rzeczy zostanie wysłana, jeżeli zrobię za duże zakupy, ale ja już to traktuję jako moje zakupy świąteczne. Dla siebie. Idę do kasy, bo już się zasiekam. Idę do hotelu. Tylko taką okrężną drogą. Nisko. O Jezu. Na pewno będą mnie bolały plecy, bo nie pomyślałam i zostawiłam tutaj zarówno książkę, jak i notatnik, bo trochę jeszcze popracowałam w pociągu. Mogłam to przecież wszystko wsadzić tu. A tak to, wiecie, trzeba będzie zaraz poćwiczyć. Ćwiczenia dla starych ramion. <laughs> O mój Boże, zobaczcie. Ten widok jest, Jezu, cudowny. Boże, jak to jest Już mi się podoba. Ja cię. A ja się jeszcze na ćwiczenia pozapisywałam. Idziemy to sobie razem. O mój Boże. O mój Boże. Jakie to mieszka... Jezu, ono jest piękniejsze niż na zdjęciach. Dobra, szybko się zamykamy. Ja po prostu mam chyba też owulację, ale ja się tak cieszę.
Tak jak powiedziałam, widzę, że Pani miała ponowne złożenie zamówienia, możemy po prostu zrobić.
Dobra, to jeszcze jedno pytanie, przeproszę. Realizacja zamówienia, ile trwa się? No, dobra.
Święto, więc mogą być jakieś tam ewentualne opóźnienia w przyszłym miejscu.
I mówię mojej stylistce, zawsze jak jadę do Warszawy, to robisz pochwalę na paznokcie. Nigdy mi się to wcześniej nie zdarzyło. Mówię, co ty robisz? W ogóle ludzie ci coś mówią, twoje paznokcie? Mówię, no naprawdę!
No, są piękne, jestem zakochana w nich. Właśnie widziałam, ale te kolory też tak do siebie ładnie pasują.
No trochę jesieniara, nie? Ale...
No, ładnie, ładnie.
Thanks. Dobra. Poproszę tacos. Czemu jesteśmy niebiescy? Dobra, nieważne, zjadłam. Jest mi teraz dobrze i ciepło i wiecie co? Halo? Halo? Ostrość? <coughs> Nie chce mi się jechać. Legitnie. O, Rossmann. No, jakbym mogła, to bym została w domu. Chwila pasy. <laughs> Patrzcie ją w domu. Ale ja wiem, że ta impreza będzie super i będzie cudownie, tylko po prostu jestem bardzo zmęczona. I wiem, że jakby zmotywuję się, jak tam będę jeszcze przed pójściem, pewnie, no może już nie kawę, ale wypiję maczę. A znowu pasy. Kurde. Po prostu zasnę gdzieś tam w kącie, jak na prawdziwej domówce. Słuchajcie, mamy problem. Może któraś z was wie, jak to rozwiązać. Zapomniałam, że na zdjęciach nie widać wampirów.
No. Chociaż tu trochę widać moją pachę. Dobrze, że na nagraniach widać. Nie mielibyśmy żadnych pamiątek z tego wieczoru. Cud, że nie byłam w teatrze, jak byłam dzieckiem, nie? Albo ja nie miałam w szkole teatru, to tylko i wyłącznie dlatego. Dobra, lecimy. Bye! Zapomniałam zabrać butów na zmianę i czapki. Zorientowałam się dopiero na przystanku, więc będę spóźniona. Ale chyba wszyscy się spóźniają na takie rzeczy. Co? A zobaczcie, bo mój piękny pierścionek. Trochę pasuje, bo Alice była taka delikatna, prawda? Bardzo panu dziękuję. Dobranoc.
Pani proszę zamknięte drzwi trochę powoli, dobrze?
Okej, sprawdzę. Pewnie.
Dziękuję.
Mija 24 godziny, jak nie śpię. Właśnie w tym momencie, więc zrobię sobie coś do jedzenia. Idę zmyć makijaż, idę ugotować sobie kolację. Jestem <laughs> strasznie zmęczona, ale bawiłam się cudownie. Było super. Więc widzimy się rano. Dobranoc. Bye!